A ty ile razy chciałaś odejść z ekipy?
Wiesz co, raz jak była jakaś większa drama, to się strasznie mi było głupio i wtedy pamiętam, że taka byłam, że kurczę, może ja powinnam odejść, może nie powinnam im dodawać problemów, ale od razu wszyscy mnie, wiesz, postawili do piony, powiedzieli: Weronika, czy czyś ty zgłupiała, że w ogóle nie ma takiej opcji i też bardzo fajnie z ich strony i nigdy nie było takiego czegoś, że wiesz, na serio chciałam odejść z ekipy, nigdy.
Mhm. A są jakieś zasady, które panują w waszym domu, w wspólnym mieszkaniu?
Wiesz co, wcześniej w poprzednim domu było ich zdecydowanie więcej, tak jak na przykład obowiązki sprzątania takiego na bieżąco, utrzymywania tej ciszy, szacunku.
Mhm.
Każdy z nas gdzieś tam ma, to jest fajne akurat u nas, że my szanujemy te swoje nagrywki, że nie wiem, ja nagrywam, czy to prawda, że ich potrzebuję ciszy, to każdy to gdzieś tam uszanowywuje. Jak, no, nie wiem, Marta nagrywa, czy Marcysia, czy Trąba, bo my mieszkamy w trzech częściach u nas w domu.
Mhm. To wiem.
Ja mieszkam właśnie z Karolem, z Martą, z Marcysią i z Trąbą. I my tak mniej więcej się nawet nie musimy zgadywać, że wiesz, jutro potrzebuję cały dzień domu, tylko po prostu to jest dla nas takie, że idziemy sobie na ustępstwa, więc to jest spoko.
A powiedz mi, czy to prawda, że w sierpniu idziecie na swoje?
Tak, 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 to jest prawda. Czekaj, przetrzyj sobie trochę, bo tutaj się spociłeś ten i ten, żebyś nie miał zaraz tego.
Ja wiem w ogóle turbo, bo ja jestem pod lampą, czaisz, to ja jestem pod lampą, więc mi jest turbo gorąco.
No, trochę tak, trochę tak.
Dobra, to czekaj, zajmij widzów, a ja tutaj się trochę ostudzę.
Ale to możesz ten, no, dobra, dobra. <laughs> Nie, żebyś, wiesz, żebyś później nie miał jakichś tych.
Tak, pretensji, że źle wyglądam.
No tak, żeby wiesz, później było git.
Ale myślałem, że tego nie widać, ja w ogóle czułem to.
Nie, z tej strony trochę widać, trochę z tej strony widać, no.
Mhm. Dobra. Dobra, to co zakładam i jedziemy dalej.
Tak, teraz jest git, teraz.
Idziecie na swoje w sierpniu?
Tak, idziemy na swoje, wiesz, już mówimy o tym już tak otwarcie, z tego względu, że umowa nam się na dom wspólny kończy w sierpniu i do tego czasu musimy się wyprowadzić. Stwierdziliśmy, że już każdy jest na tyle dorosły, że już to jest ten czas, kiedy możemy spokojnie się wyprowadzić, już mieszkać osobno, ale jednak razem nagrywać. Ten etap, kiedy mieszkaliśmy razem w jednym domu, wiesz, nagrywaliśmy wspólnie codziennie, od rana do wieczora się troszeczkę kończy, ale jednak jeszcze ekipa zaskoczy. Jeszcze zaskoczymy.
A jak ty widzisz swój idealny dom z Karolem? Jak byś chciała, żeby wyglądał? Bo na pewno o tym myślałaś. Jesteś taką marzącą dziewczyną?
Tak. Oj tak, wiesz, ja bardzo dużo rzeczy manifestuję.
A, dobra, czyli to na pewno myślałaś. Mhm.
Ja mam coś takiego, że jak wiem, do czego dążę, to to mówię głośno i to później się po prostu dzieje. No oczywiście, wiesz co, bardzo bym chciała mieć dom na obrzeżach z taką ciszą, spokojem, z miejscem, żeby mój piesek mógł się wybiegać, żeby nikt nam jakoś nie przeszkadzał, żeby wiesz, żeby był po prostu spokój, ale żeby ten dom nie był za duży, żebyśmy się tak nie mijali, bo wielokrotnie byłam w domach, gdzie, nie wiem, byliśmy w LA albo w jakichś wielkich willach i po prostu tam, jak masz za dużo miejsca, to się mijasz i już to nie wygląda tak kolorowo, więc taki nie do końca ciasny domek, ale taki w sam raz.
To do jakiego mieszkania dążysz? Mhm.
Fani się boją, że ekipa się rozpadnie, bo nie będziecie mieszkać razem. Jak ty byś im na to odpowiedziała i ich uspokoiła w tym zakresie?
Wiesz co, ja nie mogę tego przewidzieć, czy się rozpadnie, czy się nie rozpadnie.
Mhm.
Ja sądzę, że się nie rozpadnie i w to wierzę bardzo, ale to będzie taki duży dla nas test, na pewno. Czy będziemy chcieli, wiesz, czy będzie tak samo jak wcześniej, jak mieszkaliśmy razem. Jak mam ich uspokoić? Kurczę, wydaje mi się, że jak to jest prawdziwe, to to i tak się utrzyma. Po prostu, wiesz, to nie są przypadkowi ludzie. Tą ekipę tworzył mój narzeczony Karol, który gdzieś tam dobierał tych ludzi bardzo rozsądnie i nie każdy mógł dołączyć do ekipy. Było wiele ludzi, którzy chcieli dołączyć, a nie mogli dołączyć, dlatego z tego względu, że nawet jak mieli duże zasięgi, to po prostu nie byli z nami związani tak, wiesz, przyjacielsko i to jest najważniejsze dla nas.